Witam bardzo serdecznie, z tej strony VOXYS i dzisiaj powiem wam o rudach. Na sam początek, kiedy zaczynamy, wybierzcie sobie centrum miasta blisko tych średnich złóż, na przykład gliny, piasku i rudy żelaza, ale dalej od takich głębokich, bo te głębokie wpływają wam na atrakcyjność, a raczej budujemy miasta bliżej niż dalej centrum miasta. Następnie polecam wam wybudować sobie właśnie te warsztaty kołodzieja, bo one przewożą te rudy w większych ilościach i szybciej i dalej. No to jest bardzo ważne w późniejszym etapie rozgrywki, kiedy już naprawdę sięgasz po dalsze rudy, prawda? Następną częścią, kiedy widzisz, mam na przykład tutaj dalej tą rudę, to jest już głęboka kopalnia i więc jest trochę dalej. I polecam tutaj zrobić sobie blisko takich głębokich kopalń tymczasowe, żeby nie musieli latać, oraz ja polecam bardzo wieżę strażniczą sobie tutaj cały czas obsadzoną jednym, można jednego, no na takim etapie to jest zerowy praktycznie koszt. Dlaczego? Ponieważ tutaj lubią podlatywać sobie niedźwiadki. No niedźwiedzie niestety to co lubią to właśnie dobiegać czy to do miasta, a tutaj jak są sami to potrafią wybić wszystkich mieszkańców, bo niestety te <laughs> małe głupolki nie potrafią walczyć, dopóki nie wskażesz, bo 6 na przykład mieszkańców poradzi sobie z niedźwiedziem, ale jeśli im nie wskażesz, że mają walczyć, to nie będą walczyć, tylko uciekać i on ich wszystkich zje, a tego nie chcemy bardzo. Albo coś rozwali i musimy wzywać ludzi, a to jest niepotrzebne, więc obsadzenie sobie, żeby on po prostu tego niedźwiedzia ostrzelał do połowy i on ucieknie. No następnie polecam też drogi, no i studnie też obok tego walnąć, żeby nie musieli po wodę latać do tego schronienia co chwila, bo to też na tej drodze też polecam, poza tym, że już ulepszoną drogę i tych zestawów właśnie złoni, to co jakiś czas postawić sobie jakąś właśnie chatę wędkarza czy obóz pracowniczy, żeby czerpać i też żeby mieć ogląd na całą tutaj sytuację. I co jakiś czas było coś, na przykład gdzie mogą się schować wasi mieszkańcy w przypadku ataku, gdzie wy na przykład przegapicie to, że tutaj gdzieś odbili jeźdźcy, no to się ich schowają tam, a prawdopodobnie jeźdźcy ich zostawią. Lub dzikie zwierzęta, których nie zauważycie, że na przykład tutaj się gdzieś może chować, wilk, po prostu nie masz tu odkrytego jeszcze, więc polecam wam takie. No, polecam wam bardzo też kopalnię kamienia, tak kamieniołom zwykły, no boski jest, tym razem, że później już monotonne staje się kopanie ze zwykłych róż i coraz mniej go widać, takich większych skupisk i musisz coraz dalej, coraz dalej, więc kiedy macie już głębokie kopanie, to polecam wam znaleźć w końcu to nieskończone źródło kamienia i w końcu zrobić. Mam nadzieję, że taki krótki filmik wam się spodobał. Chyba się rozgadałem. Trzymajcie się ciepło. Cześć.